Ponad 1,5 tysiąca osób w pierwszy weekend otwarcia. Mieszkańcy długo czekali na start sezonu na dębickim lodowisku. We wrześniu obiekt czynny tylko w weekendy. W najbliższy piątek od 18.10 do 21.30. W sobotę od 14.00 do 21.30. W niedzielę MOSIR zaprasza od 13.00 do 19.30.
Po długiej przerwie otworzyliśmy lodowisko i w pierwszy weekend mieliśmy ogromną frekwencję. Przez piątek, sobotę i niedzielę mieliśmy 1700 sprzedanych biletów. Gdybyśmy doliczyli jeszcze małe dzieci, które nie płacą biletów, to ta frekwencja jest jeszcze znacznie większa. Cieszę ogromnie. Do końca września lodowisko będzie czynne w weekendy, w piątki, soboty i niedzielę. W październiku mam nadzieję, że otworzymy lodowisko również w tygodniu. Zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie.
Frekwencja mówi sama za siebie. Pora wyciągnąć łyżwy z szafy i ruszyć na dębicką ślizgawkę. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza.